Hej, hej, witam na moim kanale. Dzisiejszy odcinek to będzie test produktów Chanel, które kupiłam w ostatnim czasie i postanowiłam poświęcić im po prostu osobny odcinek. Są bajecznie piękne. Jak widzicie, część makijażu na twarzy mam, część nie, ponieważ nie chciałam tutaj przychodzić totalnie z gołą twarzą. Chciałabym się skupić typowo na tych produktach, które przede mną leżą. A co to jest, pytacie? <laughs> Po pierwsze będzie to paleta cieni, to jest ta najnowsza świąteczna Lumiere Graphique. To jest w ogóle moja pierwsza próba cieni Chanel, także od razu uprzedzam, jeżeli będę mówić jakieś głupoty, to stąd wynika, ale chciałam taki po prostu pierwszy test zrobić właśnie na wizji. Poza tym będę używać oversize'owego rozświetlacza od Chanel. Nie wiem, już teraz jest pudełko, także pokazuję Wam tak. To jest ten z serii Symboli. Było ich do wyboru dosyć dużo, były trzy kolory, rozmawialiśmy o tym w wielu filmach, ale tak dla przypomnienia. Także dzisiaj w końcu użyję sobie tego rozświetlacza na twarzy. Nie jestem pewna, czy to będzie bardziej rozświetlacz, czy bardziej taki toper na róż. Dlatego różu też jeszcze nie położyłam. Zobaczymy sobie na jednym policzku, jak sam wygląda, natomiast potem dołożę po prostu róż, żeby mieć też róż nałożony na twarzy. I zobaczymy, jak wygląda położony na różu. Jako róż wybrałam Diora Rosewood. Wydaje mi się, że to będzie fajny kolor, który będzie też pasował do tego rozświetlacza. Jeżeli chodzi o róże Chanel, mam tylko jeden. On jest taki dosyć głęboki, wiśniowy. Też w sumie by pasował tutaj, ale nie wiem, jakoś pomyślałam o Diorze jako pierwszym. Na ustach nałożę szminkę, którą również kupiłam podczas tych samych zakupów. To jest szminka, która zasłynęła w internecie tym, że jest w szklanym opakowaniu. Jest do niej cała historia, ale to później. W każdym razie to będzie moja dzisiaj szminka. No i będę wykorzystywać też taką próbkę, którą dostałam w butiku Chanel. Jest to próbka ich maskary, również nowej, z tego co zrozumiałam. Także te cztery produkty wylądują dzisiaj na mojej twarzy. Jeżeli macie ochotę obejrzeć, jak to wyjdzie, to zapraszam do oglądania. I zaczniemy dzisiaj od oczów. Paletka Lumiere Graphique, z tego co widziałam, jest już dostępna w kilku miejscach, także wydaje mi się, że jest to dobry moment na mój test również. Wykonana we Włoszech, 18 miesięcy na zużycie. W środku mamy oczywiście taką fajną torebusię welwetową, jak to produkty Chanel lubią przychodzić w niej. Sama paletka wygląda tak, ma bardzo ładne tutaj złote logo. Zazwyczaj widzę, że jest ono białe, tutaj jednak wersja świąteczna, więc chyba dlatego jest złote. Tak wygląda tył, jeżeli ktoś ma ochotę popatrzeć. Jest tylko jedna wersja kolorystyczna, także to nam ułatwia pracę. Wyjęłam z środka taką plastikową tutaj ochronkę. No i tak wygląda sama paleta.
Muszę przyznać, że mi osobiście bardzo się podoba. To są takie klasyczne bardzo kolory nude, można powiedzieć. Jest i złoto, i szampan, i bardzo piękny brąz, biel też oraz czerń. Wszystkie tutaj te cienie są z drobinkami, także nie mamy tutaj żadnego matu, ale to nie szkodzi. Paleta ma być jak najbardziej świąteczna, taka na wypasie. <laughs> Nie wiem, czy tak się jeszcze mówi. Mi osobiście brak matów jakoś bardzo nie przeszkadza. Oczywiście wolę, kiedy one są w palecie, natomiast tutaj rozumiem, że jest to paleta typowo świąteczna, ma być błysk, ale w takim klasycznym, eleganckim wydaniu, także ja jestem, no właśnie. Pędzelek już zgubiłam, ale nie szkodzi, i tak go nie będę używać, także zaczynajmy. Zaczynamy od swatchów, to są pierwsze trzy kolory, bardzo ładne. Ta czerń nie jest aż tak głęboka i czarna, jak mi się wydawało. Tutaj nawet wygląda mi jak taka bardzo, bardzo ciemna czekolada, ale wydaje mi się, że na swatchu już wyjdzie czerń. I pozostałe dwa kolory wyglądają tak. Ten na palcu środkowym to taki toper, wydaje mi się, przynajmniej pod palcem. Jest zdecydowanie mniej zbity i jest dużo bardziej błyszczący, ma wiele drobinek w sobie. Tak więc wyglądają swatche, bardzo przyjemnie. Cienie były bardziej suche w dotyku niż się tego spodziewałam. Zazwyczaj takie cienie, zwłaszcza błyszczące, są dosyć mokre. Wiem, że nie zawsze, ale nie wiem, tak ja sobie je wyobrażałam w każdym razie. Wydaje mi się, że kolorystyka jest bardzo fajna, spójna przede wszystkim. Podoba mi się tutaj ten cień drugi, który widzę, że ma w sobie troszeczkę zieleni, a jak wiecie, ja zieleń uwielbiam, także już jestem kupiona. Zacznę jednak może od wyrównania powieki tym cieniem. Myślę, że ten będzie do tego dobry. Gdzie jesteś? Tutaj. I omiotę nim sobie po prostu całą powiekę. Może najpierw wyrównam tutaj, bo nałożyłam już wcześniej bazę pod cienie. Użyłam tej z Natashy Denony, testuję ją w dalszym ciągu. Także na razie nałożę na całą powiekę ten jeden cień. Zobaczymy, czy go w ogóle będzie widać. Wydaje mi się, że lekko go widać. W kamerze pewnie troszkę mocniej niż ja to widzę tutaj. Myślę, że ten cień nawet sam wyglądałby bardzo fajnie do takiego dziennego, szybkiego makijażu. Jeżeli lubicie tego typu kolory, takie delikatne, żeby po prostu coś tam na oku się błyszczało, ale też żeby nie było za bardzo widać, że macie makijaż. To jest tego typu kolor.
Dla mnie osobiście to oczywiście dużo za mało, także ja lecę dalej. Nałożę sobie teraz tego cienia, który właśnie wydaje mi się, że ma troszeczkę zieloności w sobie. To będzie ten. I nałożę go tak w załamanie oraz troszeczkę w zewnętrznej części oka. No, on już ma bardzo fajną pigmentację, bardzo mi się podoba. I nie wiem, czy ja jestem jakaś dziwna, czy rzeczywiście jest w nim troszeczkę zieleni. Tak tyci tyci. Muszę przyznać, że bardzo ładnie się te cienie rozcierają, ponieważ kiedy pracuję tutaj pędzelkiem, widzę, jak ten pigment też się troszeczkę łagodzi, więc nie trzeba się bać, że nałożymy za dużo. Zawsze można po prostu rozblendować ten cień do jego jaśniejszej wersji. I to samo zrobię na drugim oku. Generalnie nie chcę dzisiaj jakoś bardzo ciemnego makijażu, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Tą czerń na pewno nałożę gdzieś przy linii rzęs. No i jestem bardzo ciekawa tego toperka. Ale to na końcu. Wydaje mi się, że same te dwa cienie wyglądają już przepięknie jako taki makijaż leciutki, dzienny. No ale my jeszcze nie kończymy. Nałożę sobie tego najjaśniejszego cienia do wewnętrznego kącika i spróbuję troszeczkę przy linii rzęs tej czerni nałożyć. Nie będę za bardzo przydymiać zewnętrznego kącika, tak myślę, <laughs> ale chciałabym troszeczkę zobaczyć, jak się pracuje tym cieniem. No i na koniec ten nam posłuży jako toper. W ten sposób wykorzystam już wszystkie cienie w palecie. Coś tam błyszczy. No umówmy się tak, ja się nie spodziewałam tutaj nie wiadomo jakiego pigmentu. Cienie swatchowałam w butiku Chanel, także to nie jest tak, że teraz jestem jakaś zdziwiona czy zasmucona, bo nie. Wiedziałam, że to tak będzie. To są cienie delikatne, cienie takie eleganckie. Dla mnie na pewno nie są to cienie, po które sięgałabym tak codziennie. To nie jest po prostu typ makijażu, który robię. Ale są to na pewno bardzo przyjemne cienie, które chętnie gdzieś wplotę do innych makijaży. Czerń była dosyć dobrze napigmentowana, więc wzięłam taki mini, mini naprawdę pędzelek, którym tutaj delikatnie tylko między rzęsami wprowadzam tą czerń. Ale może wiecie, jeżeli mnie oglądacie, że ja nie lubię jaskółki na swoich oczach, także jaskółki nie będzie. Ale to nie znaczy, że nie mogę sobie tutaj zewnętrzną część linii rzęs troszeczkę przyciemnić, prawda?
I to samo na drugim oku. Bardzo fajny też ten pędzelek. Muszę przyznać, że użyłam go dopiero pierwszy raz, ponieważ to jest pędzelek z zestawu Rephr, który Wam polecałam w nowościach kosmetycznych. Przyszły do mnie te pędzle i teraz sobie właśnie je testuję. Te numery, których nie znałam, używam i naprawdę fajne są. Ten zwłaszcza mi się podoba, bo no nie mam dużych oczu i takie bardzo precyzyjne pędzelki no nie są <laughs> łatwe do znalezienia, do kupienia też, żeby to były dobrej jakości włosie. Dobrze, tak to zostawiam. Czas teraz na ten piękny toper. Jego nałożę już palcem. Przypomnę, że to jest ten piękny, takie w sumie biały, biały błysk. Tutaj na palcu widzę, że wygląda tak dosyć mokro, natomiast no na żywo widać, że to jest biel. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądać na oku. Zaczynam od środka, ale generalnie będę chciała to przeciągnąć w sumie przez całą powiekę ruchomą. I tak sobie ten błysk rozproszyć nieco. Wygląda całkiem nieźle. Nie jest to może... Nie wydaje mi się, że jest to najlepszy kolor do tego wszystkiego. Ja bym tutaj widziała coś jednak bardziej złotego, a nie taki czysty biały błysk. Ale może następnym razem użyję to po prostu troszeczkę w inny sposób. I wtedy mi się bardziej spodoba, bo on w tej chwili na pewno bardzo ochłodził ten makijaż. I o ile nam o to chodzi, no to fajnie, ale jeżeli nie, no to niezbyt. Muszę natomiast przyznać, że jest bardzo przyjemny pod palcem ten toper i tak jak zazwyczaj na przykład te cienie specjalne Pat McGrath, które są też takimi toperkami, przynajmniej część z nich, one bardzo łatwo dostają się do oka, te małe drobinki czuć pod palcem, są takie bardzo suche, natomiast te bardzo gładziutko nałożyły mi się na oko i nic tutaj, nic nie podrażnia mi oka, także to jest na pewno na duży, duży plus. Trochę mało mi jednak tego błysku w wewnętrznym kąciku, także dokładam sobie tego topera typowo tutaj już do wewnętrznego kącika i tym razem już robię to pędzelkiem. No, troszeczkę lepiej to wygląda, wydaje mi się.
A pozostało mi jeszcze dolna powieka, no i zobaczymy, jak ten tusz do rzęs się sprawuje, bo też jestem go bardzo ciekawa. W dolnej powiece delikatnie rozetrę sobie tego złotka, ponieważ chcę utrzymać to dalej w takiej lekkiej tonacji. Natomiast może przy zewnętrznej części dołożę troszeczkę tego brązowego koloru, brązowo-zielonego. Natomiast to już robię tak bardzo delikatnie, żeby po prostu coś tam było. Nałożę jeszcze kredkę na linii wodnej. Myślę, że postawię dzisiaj na nudziaka takiego klasycznego, ponieważ szczerze mówiąc spodziewałam się tego makijażu, spodziewałam się, że ten makijaż będzie bardziej brązowy. Przygotowałam sobie też tutaj takie no, brązowe kredki, ale te oczy wyszły tak chłodno, że to nie zagra z brązową kredką. Także no nie, pomyślę jeszcze, czy wziąć jakąś kredkę chłodniejszą, może jakąś stalową, czy już zostać przy tej nude. Postawiłam jednak na nudziakową kredkę, była to oczywiście Make Up Forever, ta co zawsze używam, czyli numer 500 Boundless Bisque. No i przechodzimy do maskary. Maskara Noir Allure numer 10, jeżeli dobrze mówię. I ona jest w takiej fajnej małej tubeczce. Tak wygląda szczoteczka silikonowa. Bardzo dużo małych włosków. No i zobaczmy. Zacznę może od tego oka. Ja nigdy nie miałam styczności z maskarami Chanel, także nawet nie wiem, czy ona będzie, wiecie, lepsza czy inna niż pozostałe. Swoją drogą takie pierwsze otwarcie maskary, nawet próbki, też zazwyczaj nie jest jakoś bardzo pomyślne, przynajmniej nie aż tak pomyślne, jak jest potem, kiedy maskara już troszeczkę podeschnie. Ale mimo to bardzo mi się tutaj miło nią pracuje, nie mogę powiedzieć, że nie. I tak to wygląda na jednym oku. Mam wrażenie, że fajnie mi tak jakby zagęściła te rzęsy, natomiast nie wydłużyła ich za mocno. Ja jeszcze w międzyczasie użyłam też zalotki, żeby jakkolwiek je podkręcić, ale moje rzęsy generalnie nie są skore do kręcenia, także tak to wygląda na pomalowanym oku versus nie. Teraz pomaluję sobie już poza kamerą drugie oko i zaraz wracam i nakładamy rozświetlacz. Jestem z powrotem, tak prezentuje się makijaż oczu już wykończony. Jestem bardzo ciekawa, co Wy myślicie o palecie i o makijażu. Ja jestem zadowolona. Tak jak mówiłam, jest to moja pierwsza styczność z tymi cieniami Chanel. Nie miałam wcześniej jakoś sposobności ich spróbować. Wiedziałam, że będą delikatne. Wiedziałam, że to nie będzie bardzo mocne. Wiedziałam, że te cienie będą bardzo delikatne i takie eleganckie i takie rzeczywiście są. To, czego się nie spodziewałam, to to, że ten makijaż wyjdzie tak chłodny. To jest raczej dla mnie plus niż minus, także broń Boże nie skreślam tej palety, ale muszę przyznać, że jakoś tego nie widziałam po samych swatchach, także No, wyszło według mnie całkiem fajnie. Przejdźmy teraz może do policzków. No i do tego pięknego rozświetlacza, do którego aż mi żal wsadzić palec, bo jest przepiękny. Rozświetlacz również został wykonany we Włoszech, również mamy 18 miesięcy przydatności, 14 gramów produktu, także ogrom, naprawdę ogrom. No i mój kolor to jest ten kolor numer 02, Precious Coral, tak się nazywa. Teraz myślę, z której strony włożyć ten palec, żeby jak najmniej zniszczyć. Myślę, że gdzieś tutaj włożę no jedną gwiazdkę w przyszłości i tak będę musiała zniszczyć, jeżeli chcę tego produktu używać, a chcę. Tak wygląda swatch na palcu. On rzeczywiście jest taki lekko koralowy. Bardzo ładny na swatchu, przynajmniej w sklepie bardzo mi się podobał. Nie jest jakiś zabijający blask, ale taki bardzo raczej przyjemny. Tak wygląda na dłoni. No tutaj na dłoni bym powiedziała, że raczej wygląda jak toper do różu, przynajmniej dla mojej karnacji. Ale kto wie, słuchajcie, spróbujmy może na razie bez niczego. Na policzkach mam wszystko poza <laughs> różem i rozświetlaczem. Mam troszeczkę delikatnie tylko bronzer dzisiaj, bo nie chciałam też za bardzo przesadzać, żeby było widać po prostu ten produkt. Nakładam więc na razie na taki pędzelek. No pigment jest, także wydaje mi się, że będzie dobrze nawet i bez różu. No i spróbuję go na razie nałożyć tak, jakbym rozświetlacz sam nakładała, czyli tutaj. No i jest kolor od razu, także muszę go jednak ściągnąć troszeczkę na dół, tak żeby posłużył mi i jako róż, i jako rozświetlacz naraz. Mam nadzieję, że u Was też ten kolor tak pięknie widać. Dokładam troszeczkę tutaj, tu gdzie bym różu miała troszeczkę więcej. I szczerze mówiąc, podoba mi się bardzo solo. Nawet nie wiem, czy on potrzebuje jakiegokolwiek różu. Taki różo rozświetlacz. Aczkolwiek ta wartość rozświetlenia dla mnie osobiście jest troszeczkę za mała. Jest na pewno bardzo delikatna, bardzo taka znowu elegancka, jak to wszystkie produkty Chanel mają w zwyczaju. Natomiast tak dla mnie osobiście na co dzień to będzie troszeczkę jednak mało. Ale wiecie co, może żeby było ciekawiej, <laughs> nałóżmy sobie tak czy siak tego różu od Dior, kolor Rosewood, na drugi policzek i nałożę ten rozświetlacz z Chanel jako topper i zobaczymy, jak się połączy z czymś innym. Wracam więc do tego pędzelka i do rozświetlacza od Chanel. I nakładam to teraz Też ładnie wygląda jako toper. Bardzo dobrze z tym kolorem Rosewood się łączy, według mnie przynajmniej. Wydaje mi się, że nawet wygląda lepiej niż położony sam. I błysk jest jakby troszeczkę większy. Czy mam jakieś urojenia? Ale nie. Nie, no tutaj błysk widzę naprawdę fajny. W sumie taki sam jak z tej strony. Ale chyba przez to, że tutaj jest róż, to bardziej podbija tą koralowość i ten błysk. Także dodam sobie tutaj to, co mam na pędzlu jeszcze po różu, na ten policzek. Tak, i myślę, że tak to zostawię. Teraz mi się efekt bardzo podoba. To na pewno nie jest produkt, który jest dla tych, którzy uwielbiają wielkie, wielkie rozświetlenie widziane, wiecie, z kosmosu. Ja na pewno jestem taką osobą, która lubi mocny błysk, ale ten rozświetlacz ma coś w sobie. Nie wiem, czy to jest właśnie ten kolor, czy co, czy może też całe opakowanie, to też jest dla mnie osobiście ważne, że naprawdę czuję się w tym bardzo ładnie i bardzo też elegancko. Ja nie mam tak naprawdę za wiele rozświetlaczy, które są właśnie troszeczkę stonowane, które dają tego błysku mniej. <laughs> Więc to może być mój taki rozświetlacz na te takie wyjątkowe okazje, gdzie muszę jednak troszeczkę ten makijaż stonować i nie odbijać światła jak metalowa puszka na słońcu. To wtedy właśnie ten rozświetlacz może być dla mnie dobry. I też bardzo fajne połączenie z tym różem z Dior, muszę powiedzieć, bardzo fajne. Pora więc na usta. Na usta, tak jak wspomniałam, nałożę szminkę z tej serii 31 Le Rouge i tak jak wspomniałam, to co charakteryzuje tą serię, to tak naprawdę to szklane opakowanie. Jest to opakowanie, którego wytworzenie i w ogóle cały design zajęło 4 lata. Podjęli się go dostawcy w Japonii, ponieważ z tego, co czytałam w wywiadach z dyrektorem działu opakowań Chanel, nikt we Francji oraz we Włoszech nie był w stanie się podjąć tego zadania. Jest to podobno dosyć ciężkie. Założeniem było to, żeby to opakowanie nie miało w sobie ani troszeczkę plastiku. Składa się tak naprawdę wyłącznie ze szkła, mówię tutaj o tej zewnętrznej tubce. Natomiast sama szminka <laughs> jest magnetyczna i to jest oczywiście aluminium. Jest to opakowanie wymienne, mogę kupić sobie samą taką tubkę typu refill z innym kolorem, natomiast to szklane opakowanie pozostaje niezmienne. Inspiracją w ogóle do szkła, do tego całego opakowania były schody w apartamencie słynnej Coco Chanel, czy Gabrielle Chanel powinnam powiedzieć, które u nasady miały lustra i to właśnie ma symbolizować tą aluminiową tubkę w szklanym opakowaniu. Widzimy, jak tutaj bardzo ładnie się błyszczy, odbija światło, do tego te złote tutaj dodatki. Także muszę przyznać, że ta szmineczka jest naprawdę przepiękna, jest ciężka. Miłe jest też to, że dodają do jej zakupu takie etui tutaj ala skórzane.
Nie jest oczywiście skóra. Także możemy sobie przechowywać tą szklaną tubkę w tym opakowaniu i dzięki temu nie powinna nam się potłuc. Jeżeli chodzi o kolory, było ich do wyboru bodajże 12, może się teraz mylę. Ja w każdym razie wybrałam numer przedostatni w tym zestawieniu. Nazywa się Rouge Coromandel chyba, nie wiem jak to się wypowiada. Zostawiam Wam oczywiście nazwę tego na dole. I to jest szminka, która przynajmniej w internecie wyglądała na najbardziej brązową z tych wszystkich. Może wiecie, że ja uwielbiam brązy i wszystko co brązowe do ust jestem w stanie kupić za każdą <laughs> cenę, no prawie. Natomiast po wypróbowaniu tej szminki w butiku Chanel zrozumiałam, że tutaj są nuty brązowe, natomiast sama szminka brązowa nie jest. I zaraz Wam to pokażę. Tak wygląda swatch na dłoni. Widzimy, że ona jest taka czerwono-brązowa, jest oczywiście błyszcząca. Natomiast to, co mi się w niej podobało, to to, że można ją tak naprawdę nałożyć na kilka sposobów. Ja dzisiaj z racji tego, że mam bardzo delikatny ten makijaż oczu, to będę chciała nałożyć ją tak soczyście. Natomiast w butiku dosłownie tak ją docisnęłam do ust kilka razy, roztarłam i dała mi bardzo fajny, taki naturalny efekt. Także można też ją nałożyć dużo cieniej. Zacznę jednak od konturówki. Jako konturówkę użyję sobie taką bardziej nudziakowo-różową. To jest kolor Natasza od Nataszy Denony. I nią tylko sobie delikatnie zarysuję usta. No i teraz pora na samą szminkę. Nie będę w stanie mówić, słuchajcie, przy nakładaniu szminki. To jest dla mnie niewykonalne. Ale muszę przyznać, że kolor jest naprawdę przepiękny, głęboki. I tak wygląda szminka na ustach. Także tak mamy porównanie tubki do ust. Wydaje mi się, że w tubce jednak jest bardziej brązowo. Przynajmniej ja mam takie wrażenie. Natomiast na ustach jest równie piękna, jest bardzo taka głęboka, jest bardzo też nawilżająca. Tego się też nie spodziewałam po tych szminkach. Nie czuję jej na ustach, przepięknie się błyszczy, przepięknie nawilża. Do tego daje naprawdę taki głęboki, wampi kolor wręcz. Na pewno to będzie kolor, który chętnie będę nosić w grudniu. To jest zazwyczaj miesiąc, w którym sięgam po tego typu odcienie na ustach. Ale jestem ciekawa bardzo, co Wy myślicie, jak Wam się podoba w ogóle cały makijaż, czy jest to typ makijażu, który wykonujecie właśnie w grudniu, czy to na jakieś święta, czy na spotkania z przyjaciółmi, czy w pracy może. Wydaje mi się, że jest to taki bardzo klasyczny, świąteczny look w tej chwili. Także czekam na Wasze opinie. Życzę Wam przemiłej reszty dnia, no i oczywiście widzimy się już w kolejnym odcinku. Pa, pa!